Cześć! Dzisiaj, jak widzicie, udało mi się pierwszy raz w tym roku wybrać nad moją ulubioną rzekę, jaką jest Liwiec. Mam ze sobą wędkę muchową i w poszukiwaniu będzie kleń. Może uda się złowić jakiegoś jasia. Ja generalnie dzisiejsze łowienie zaczynam od miejscowości Łochów. Tutaj, jak widzicie, jestem na takiej plaży, za moimi plecami jest rzeka i aktualnie siedzę pod altanką. W takich warunkach trochę przyjemniej wiąże się zestawy. Później może pojadę sobie troszeczkę wyżej, ale to jeszcze zobaczymy. Dobrze, w połowie filmu opowiem troszeczkę więcej odnośnie sprzętu, jaki ze sobą dzisiaj zabrałem oraz przynęt. Dobra, ja nie przedłużam i jeszcze raz serdecznie zapraszam do oglądania. Ale przepięknie wyszła ryba. Cudownie uderzyła. Myślałem, że to wzięła i zaciąłem po jakiejś chwili, ale niestety nie uderzyła. Ale pięknie się zainteresowała rybka. Jest. Ojeju. To jeszcze taki brzdąc. Trochę szkoda. Tam są większe.
Czy to była ryba? Ale branie. Słuchajcie, widać nawet jak te ryby już są powbijane w brzeg. Przepłoszone. Nie ma chyba co ich męczyć. O, pogonił. No ale to taki brzdąc malutki. Założyłem teraz takiego malutkiego, takiego jednego z mniejszych piankowców z taką jaskrawą dupeczką. Fajna przynęta, dużo na to gryzie, ale takich malutkich rybek. To normalnie popera z tego zrobiłem i gryzły. Ale jaja. Jest! Jest! A! Ładnie, ładnie uderzył. Nieduża rybka. O! <laughs> Ale śmiesznie uderzyły te ryby. Dosłownie jak ściągałem go jak streamerka, to biły w to jak popera. O, właśnie na taką przynętę. Nie za duży, ale cieszy. Ale branie.
O! Ale... Za wcześnie, za wcześnie. Ajajaj. Dobra, ale nie kujną się. Ojej, ale przepłoszone już są. Nic, uciekają w ogóle. Jest. Kurde, zerwała się. No szkoda. Dobra, trudno. O, szczupak! Szczupaczek! On podszedł. Jest! No nareszcie jakaś rybka sensowna. Uff, w końcu upragniony klenik z Liwca. Ale bardzo delikatnie uderzył. Jest! Ślicznie. W jakiś sposób chcę tutaj ładną fotę zrobić. Udało się w końcu pierwszy większy klenik. Uderzył na takiego sporego piankowca. To jest hak czwórka. Super. Nareszcie coś sensownego się pokusiło. Dobra, teoretycznie będę mieć już chyba ze 3-4 ryby wyciągnięte z tej rzeki. No niestety szału nie ma, jeśli chodzi o te większe. Już naprawdę trzeba je dłubać. No ale coś się udało. Ok, i tak jak wspomniałem na samym początku filmu, teraz kilka słów odnośnie sprzętu oraz przynęt, jakie ze sobą dzisiaj zabrałem. Dobrze, to zacznijmy może od najbardziej podstawowych rzeczy. Zdecydowanie gorąco polecam korzystanie z czapek z daszkiem, ponieważ łowienie cały dzień na słońcu jest bardzo męczące. Obowiązkowo okulary polaryzacyjne.
One naprawdę robią robotę, szczególnie podczas łowienia kleni na płytkich rzekach. Krótkie spodenki, <clears throat> z czystym sumieniem mogę tutaj polecić łowienie bez woderów, oczywiście jeśli temperatura wody na to pozwoli. Mówię tak, ponieważ ta rzeka, jak zobaczycie, jest bardzo płytka. Bardzo płytka. Dno jest pokryte tylko i wyłącznie piaskiem. Nie ma tutaj żadnych ostrych kamieni, ani jakichś kamienistych raf. I co najważniejsze, nie ma glonów, które bardzo irytują, gdy się chodzi na boso. Dobrze. Wędeczka 9-stopowa w piątej klasie, sznur pływający. I wracając jeszcze do wędki, tak jak często powtarzam, uważam, że 9-stopowa piątka jest najbardziej uniwersalna, natomiast jeśli łowię w bardzo wietrznych warunkach, głównie na te większe piankowce, no to raczej 9-stopowa szóstka byłaby trochę przyjemniejsza. Aktualnie myślę, czy sobie takiej w jakiś sposób nie zorganizować, ale zobaczymy. Dobrze. Sznur pływający połączyłem z przyponem konicznym pętelka o pętelkę. Przypon koniczny, on miał 9 feet, zakończony żyłką 20 i do tej 20 dowiązywałem muszki. On poprzez używanie uległ skróceniu, więc teraz dowiązałem do niego węzłem zderzakowym żyłkę 16 i na końcu małego piankowca. Cały przypon ma około długości wędki. Mam znajomych, którzy korzystają z dłuższych przyponów, natomiast ja tutaj nie będę się rozpędzał, ponieważ łowiąc na liwcu za plecami mamy krzaki i te łowienie mogło być troszeczkę uciążliwe. Tak jak wspomniałem, aktualnie przywiązałem szesnastkę z tego powodu, ponieważ akurat specyfika tej rzeki jest taka, że ta ryba nie ma praktycznie możliwości wejścia w żadne glony, porwania nam tego zostało, więc ten hol jest bardzo pewny. Natomiast ja najczęściej używam żyłek lub fluorokarbonów od 16 do 20. Jeśli chodzi o przynęty, no to jest bardzo subiektywne. Ja na liwcu szczególnie łowię na piankowce średnich rozmiarów, to jest haczyk 8 lub 10. Ja myślę, że znajomych co łowią na większe piankowce. Fajnie tu też się sprawdza mokra muszka, typu Red Tag, jakieś Black Zulu. Mokra muszka się fajnie sprawdza, natomiast mi najczęściej na po prostu małe ryby. Dobra. Myślę, że w ten sposób udało mi się powiedzieć już wszystko. Jeśli oczywiście macie jakieś własne spostrzeżenia albo pytania, no to śmiało zapraszam do komentowania. Kurczę, ładnie pociągnęło.
Było, było, było. Jest. Puścił. O, ale czułem tą rybkę i to już była przyzwoita. O, jest. Jest, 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 jest. Ale puścił. Za słabo go chyba wciąłem. Ale widziałem, jak taki duży kleń za tym płynął. No i znowu nie uderzyło. Pięknie zebrało. Cudowne branie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A ryby gdzie?
No niestety w wodzie. A to przepraszam, tak zapytam, a skąd państwo ruszają?
A Boże, żebyśmy my to wiedziały.
A tam spod tamy może?
Cyky, coś tam takie.
Cyky. O kurde. A. Chyba przypadkiem przyciąłem im malutkiego klenika. Pogoniła ryba. I to był, słuchajcie, jeden rzut, który musiał się zakończyć zaczepieniem tego drzewa. No i lipa. Kleń się interesował, no ale trudno. O, ładne klenie tam są.